Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. Widzimy się po raz 10 w odcinku typu Q&A, w którym ja będę odpowiadać na zadawane przez Was pytania. Zapraszam. W ogóle zacznijmy od pytania, które zostało zadane pod jednym z bardzo wczesnych, dawnych Q&A'ów i jakoś po prostu to pytanie mi do tej pory umknęło. Pytanie zadał Marcepan Przygotowany, którego kanał znajdziecie na YouTubie. Jest całkiem fajny, fajne filmy, szkoda tylko, że tak rzadko. Jakiego zagrożenia najbardziej się obawiasz? Ja staram się nie myśleć o tym, na co się przygotowuję pod kątem jakiegoś jednego scenariusza, którego się obawiam. A raczej staram się przygotowywać na zaspokojenie moich potrzeb bez względu na to, co się będzie działo. Bo jak ktoś oglądał Doomsday Preppers, to tam to taki serial, chyba National Geographic go wyprodukował jakiś czas temu, to tam zawsze ci bohaterowie, ci prepersi przedstawieni w tych programach byli pytani, czego się najbardziej obawiasz, tak? Na co się przygotowujesz? Oni tam mówili, o, ja się przygotowuję na koronalny wyrzut masy, wskutek którego coś tam, coś tam. Ja się przygotowuję na apokalipsę zombie, tak? No i mnie się to podejście niespecjalnie podobało i zresztą z Arturem mam podobne podejście, staram się też we wpisach na blogu o tym jakby też poniekąd w pewnym stopniu mówić, żeby przygotowywać się nie na jedno zdarzenie, tylko na zaspokojenie wszystkich naszych najważniejszych potrzeb, bez względu na to, co się stanie. Gdybym natomiast miał pytanie nieco przeformułować i zastanowić się nad tym, który ze scenariuszy kataklizmów wydaje mi się najbardziej prawdopodobny, to w skali mojej rodziny to jest to na pewno utrata przeze mnie pracy, a generalnie z takich kataklizmów o większej skali, które wydają mi się najbardziej prawdopodobne, to będzie po prostu awaria zasilania na dużym obszarze w dłuższym czasie. W sensie nie, że na kilka godzin nie ma prądu, tylko na przykład nie ma prądu przez kilka tygodni. To takie sytuacje się zdarzają. Miejscowości mniejsze bywają na tak długi okres od prądu odcięte. Jakby się to zdarzyło na przykład w Warszawie, no to byłoby nieciekawie. Więc jeśli pod tym kątem spojrzymy na to pytanie, to mogę powiedzieć, że najbardziej obawiam się skutków braku prądu, ponieważ wydaje mi się, że to zdarzenie z tych o dużej skali jest najbardziej prawdopodobne. Mam pytanko. Jeżeli dziś miałby miejsce wybuch bomby atomowej, to przez jaki czas mniej więcej w powietrzu unosiłyby się pyły radioaktywne? Na to pytanie jest trudno odpowiedzieć, dlatego że bardzo wiele zależy od tego, jak duża bomba wybuchnie, gdzie wybuchnie, jak wybuchnie. To znaczy, przykładowo, jeśli bomba wybuchnie na powierzchni Ziemi, to z gruntu poderwie dużo więcej cząstek, niż kiedy wybuchnie na przykład kilometr nad powierzchnią gruntu, tak? W tym pierwszym wypadku tego opadu radioaktywnego będzie więcej, bo te cząstki poderwane z gruntu będą łączyć się z efektami rozpadu tej bomby i te cząstki tego pyłu będą później radioaktywne.
To, jak długo to będzie opadać, też od wielu czynników zależy i tak naprawdę uważam, że należy się skupić na czymś zupełnie, zupełnie innym. To znaczy nie na tym, jak długo ten opad będzie trwać, bo on może na przykład w ogóle nie być dotkliwy ze względu na to, że wiatr ma taki kierunek, a nie inny, tak? Jeśli ktoś mieszka w Warszawie, przygotowuje się na ewakuację przed wojną atomową i chce uniknąć skutków ataku atomowego na Warszawę, to powinien cel ewakuacji przygotowywać sobie na zachód od Warszawy. W Polsce zazwyczaj wieją wiatry z zachodu, więc ten pył radioaktywny najprawdopodobniej z nad Warszawy szedłby na wschód. Zaraz, w waszą stronę to będzie tu, tak? Na wschód. Wskutek wybuchu bomby atomowej powstają dziesiątki różnych radioaktywnych substancji, których okres połowicznego rozpadu, jak ktoś nie wie, co to jest, to niech sobie sprawdzi na Wikipedii, to ciekawy jest parametr, jest rzędu kilku sekund do nawet kilku tysięcy lat. Oznacza to, że precyzyjne policzenie, kiedy to promieniowanie przestanie być dotkliwe, jest możliwe teoretycznie, natomiast mija się z celem. Na potrzeby naszego kanału taka analiza nie ma sensu, tym bardziej, że jest tutaj zbyt dużo zmiennych. Ale jest taki prosty przelicznik opracowany przez bodaj amerykańskich naukowców, zasada dziesiątek i siódemek, to znaczy po upływie 7 razy dłuższego czasu mamy 10 razy mniejsze promieniowanie po wybuchu bomby atomowej. Przyjmijmy sobie do takich obliczeń coś takiego. Mamy chwilę wybuchu i godzinę po wybuchu. Mamy sytuację godzinę po wybuchu. 7 godzin później promieniowanie będzie dziesięciokrotnie mniejsze niż tę godzinę po wybuchu. Po 7 godzinach będzie 10 razy mniejsze niż godzinę po wybuchu, tak? Bo jest czas 7 razy dłuższy, więc promieniowanie będzie 10 razy mniejsze. Znów te 7 godzin mnożymy razy 7, mamy po 49 godzinach, czyli po nieco ponad dwóch dobach promieniowanie będzie jeszcze 10 razy mniejsze niż na początku, czyli 100 razy mniejsze niż na początku. Mnożąc razy 7 mamy mniej więcej 2 tygodnie. Po tych 2 tygodniach będzie mniej więcej 1000 razy mniejsze. 2 tygodnie razy 7 to jest mniej więcej 14 tygodni. Znów jest kolejne 10 razy mniejsze, a więc promieniowanie wtedy po tych 14 tygodniach mniej więcej jest 10 tysięcy razy mniejsze niż chwilę po wybuchu. Dlaczego jest to istotne? No bo w zasadzie można powiedzieć, że to po tych 14 tygodniach to już skutki wybuchu tej bomby są na tyle nieduże, że można wyjść na powierzchnię z tego schronu przeciwatomowego. To nie oznacza, że można sobie tam biegać, zbierać grzybki i polować na zwierzątka, które tam właśnie w tym postapokaliptycznym świecie przeżyły. To raczej oznacza tyle, że to wychodzenie na pewien okres, najlepiej niedługi, już nie jest tak niebezpieczne jak wcześniej. W dalszym ciągu sen i odpoczynek powinien mieć miejsce w ukryciu, w miejscu, gdzie jesteśmy przed tym promieniowaniem zabezpieczeni, ale to promieniowanie na zewnątrz tego schronu, tej ziemianki jest 10 tysięcy razy mniejsze niż bezpośrednio po wybuchu tej bomby, a więc no, można powiedzieć, że prawie nieszkodliwe.
Więc jeśli intencją pytania było, na jak długi okres mam się przygotować, jeśli chodzi o wybuch bomby atomowej, to przygotuj się na zaspokojenie swoich potrzeb przynajmniej przez te 16-14 tygodni, czyli to jest mniej więcej 4 miesiące. Witam! Co sądzisz o projekcie estream, przenośnym wodnym generatorze prądu? Ja uważam, że to ciekawa propozycja dla kogoś, kto przebywa w pobliżu rzeki. Co do ładowarek solarnych, to mam raczej złe doświadczenia, a w naszym kraju jest sporo rzek, strumyków i ogólnie wody płynącej. W naszym kraju wcale nie jest tak dużo rzek, strumyków i wody płynącej. W naszym kraju przez dużą część roku, no to zależy od pogody, dostęp do tych strumyków może być nieco utrudniony. Nie chodzi mi nawet o to, że ta woda zamarznie, ale też o to, że tej wody po prostu może w tych strumykach nie być. A estream, tutaj sobie możecie obejrzeć materiał wideo dotyczący tego projektu. To jest taka śmieszna turbinka składana, przenośna, którą się umieszcza w cieku wodnym i ona później wytwarza energię elektryczną. O ile ja dobrze rozumiem zasadę działania tego urządzenia, to ona ładuje wbudowany akumulator, który później po odczepieniu możemy wykorzystać do zasilania jakichś urządzeń zewnętrznych, na przykład telefonu, czy jakiejś lampki, czy czegoś w ten deseń. Wydaje mi się, że zastosowanie takich urządzeń jest ograniczone właśnie do tego, że musimy być blisko tego strumienia, potoku i wydaje mi się, że to musi być raczej dość żwawo płynący ciek wodny niż rów melioracyjny, gdzie ta woda raczej stoi niż płynie. I to dodatkowo ogranicza użyteczność takiego rozwiązania. Ja jestem gorącym zwolennikiem różnego rodzaju fotowoltaicznych źródeł prądu, czyli baterii słonecznych, paneli fotowoltaicznych, dlatego że nawet w polskich warunkach uważam, że tego słońca jest dość dużo. Dostaliśmy zresztą ostatnio do przetestowania takie jedno z takich przenośnych urządzeń do ładowania, zasilanych właśnie energią słoneczną. Pokażemy je w jednym z następnych filmów, jak je przetestujemy. Wydaje mi się, że nawet w pochmurny dzień, jeśli mamy panel fotowoltaiczny o mocy 30 W, to nawet jeśli on nie wytworzy pełnej mocy, wiadomo, że w pochmurny dzień nie wytworzy 30 W, tylko powiedzmy 3 czy 5, ale to i tak jest ilość wystarczająca do naładowania na przykład telefonu komórkowego, do naładowania jakichś akumulatorków. I dlatego uważam, że jeśli miałbym wydać kilkaset złotych na taki przenośny generator, taki przenośny hydrogenerator, to wolałbym wydać to na baterię słoneczną, niekoniecznie nawet przenośną, ale baterię słoneczną, jakiś mały akumulator żelowy i system, żeby to wszystko jedno z drugim połączyć. System, sterownik, regulator ładowania, to się chyba tak nazywa. Da się wyhodować marchewkę albo jakieś inne warzywa, na przykład w piwnicy lub na strychu? Tak, generalnie warzywa da się hodować w piwnicy lub na strychu, tylko że wymaga to odpowiedniego wsadu. Ktoś jest rolnikiem, to wie, żeby wyjąć coś z pola, przywieźć coś z pola, trzeba coś tam zawieźć, tak? Trzeba zawieźć na taką grządkę w garażu, czy w piwnicy, czy na strychu. Trzeba dostarczyć tam wodę, trzeba dostarczyć tam substancje odżywcze. Przyjmijmy, że jak się tę glebę powiedzmy raz w roku zasila kompostem, to to wystarczy. Ale przede wszystkim trzeba dostarczyć dużej ilości energii, promieniowania, światła, czyli po prostu zamontować odpowiednie lampy. No i można zamienić tę energię z tych lamp na jakąś zieleninę, ale czy to jest dobre rozwiązanie?
Mnie się wydaje, że nie bardzo. Ale można. Czy są jakieś sposoby, żeby magazynować gaz drzewny? Wiem, że to trochę bezsensowne, ale nie wiem, czy zmieściłbym gdzieś na aucie generator. Co myślisz o ropie naftowej? Wiem, że to bezsensowne wydobywać ropę naftową w trudnych czasach, ale w okolicach Krosna jest bardzo dużo kiwonów i możliwe by było chyba wydobycie tej ropy. Gaz drzewny to jest takie śmieszne paliwo, które otrzymuje się ze zgazowania drewna. Nie sposób jest tutaj opisywać całej tej technologii, więc polecę Wam taką książkę, którą kiedyś przetłumaczyłem. Tytuł książki to Drewno zamiast benzyny. O, tak się nie odbija światło. Drewno zamiast benzyny. Tę książkę można kupić gdzieś w internecie za tam chyba 19 zł w wersji elektronicznej. I ta książka pokazuje, jak zbudować sobie, zaraz, gdzie tutaj jest jakieś takie zdjęcie, gdzie to ładnie widać. O. Taki generator, który się później montuje na przykład na ciągniku albo na samochodzie. Ta technologia była dosyć dobrze rozpowszechniona w czasie II wojny światowej, kiedy cywile mieli problem z dostępem do paliw ropopochodnych i wtedy właśnie takie generatory sobie ludzie kupowali, budowali, montowali na samochodach, na nawet barkach, łodziach rybackich czasami, na lokomotywach były też montowane i później za pomocą właśnie takiego napędu z użyciem drewna te pojazdy mogły się poruszać, kiedy nie było paliw ropopochodnych. Nie wiem, jak jest z wydobyciem ropy w Polsce, to znaczy na ile możliwe jest wydobywanie ropy na własną rękę. Natomiast myślę, że w kryzysowej sytuacji będzie się trzeba dopchać w kolejce do ludzi, którzy będą sobie pod takim kiwonem stać z wiaderkami czy z kanistrami po ropę. Pytanie, co dalej z tą ropą zrobić? Ropa to jeszcze nie jest paliwo, to znaczy ropę oczywiście spalić można, ale w jakimś palniku i to też nie w byle palniku, bo ropa wbrew pozorom nie jest wcale tak łatwopalną cieczą. Wiadomo, że jak się rozpyli, to się robi palna, tak? Ale to właśnie to rozpylenie jest clue problemu. I mam wrażenie, że akurat wydobycie ropy na własną rękę jako antidotum na brak paliw na stacjach benzynowych nie jest. Gaz drzewny prędzej, ale tak naprawdę to jednego optymalnego rozwiązania na właśnie tego typu sytuację niestety nie ma. Jeśli mam butelkę wody w aucie i będzie zamrożona, czy można ją ogrzać nad prowizorycznym ogniskiem, zakładając, że będzie to sytuacja kryzysowa? Można. Jak się ktoś uprze, to wodę ogrzeje również w papierowej torebce albo w celofanowej torebce. Nie ściemniam, serio, wystarczy poszukać w internecie informacji na ten temat. Jest to możliwe. Natomiast generalnie no, plastik, woda, ciepło, mnie się to źle kojarzy z jakimiś chemikaliami, które z tego plastiku do wody się dostają, więc wolałbym tego nie robić. Wolałbym tę wodę mieć w saszetkach, które łatwiej jest rozmrozić pod kurtką, albo nawet jest łatwiej je otworzyć i wydobyć z nich wodę, później do jakiegoś, nie wiem, kubeczka emaliowanego po to, żeby nad ogniskiem czy w żarze ogniska tę wodę dopiero rozpuścić, roztopić jest różnica.
Czy lepiej posiadać pieniądze, czy złoto w wypadku wojny? Pieniądz może być niepożyteczny. Na dwoje babka wróżyła tak naprawdę. Wydaje mi się, że w razie wojny krajowa waluta straci na wartości, ale waluty zagraniczne może niekoniecznie. Wszystko będzie zależało od tego, jak dokładnie ta wojna wygląda, tak? Czy jest to wojna światowa, kiedy na przykład, nie wiem, Stany Zjednoczone właśnie upadają, ich gospodarka już nie ma żadnego znaczenia. Wtedy można sobie wyobrazić, że dolar amerykański też straci na wartości. No a może być tak, że wtedy właśnie zyska na wartości waluta jednego z naszych bezpośrednich sąsiadów. Osobiście uważam, że warto jest mieć pieniądze pod postacią papierowej fizycznej gotówki w złotych polskich, papierowej fizycznej gotówki w walutach zagranicznych. Jeśli ktoś mieszka bliżej granicy niż powiedzmy ja w Warszawie, to dobrze, żeby to była waluta częściowo przynajmniej państwa, do którego mu najbliżej, bo być może tam będzie potrzebował się udać po jakieś zaopatrzenie. Wtedy lepiej jest mieć walutę krajową niż, nie wiem, jadąc do Czech lepiej jest mieć czeskie korony niż euro, wiadomo, to już dziś na wymianie euro na czeskie korony byśmy stracili, a co dopiero w sytuacji kryzysowej na czarnym rynku. Warto jest mieć też metale szlachetne, złoto, srebro, monety, biżuterię, jakieś łańcuszki. Łatwiej jest w kryzysowej sytuacji podzielić łańcuszek jeden złoty niż monetę czy sztabkę i później zapłacić jakiś ułamek wartości tego całego łańcuszka. No ale to tak naprawdę jest bardzo złożony temat i jeśli mam być szczery, to podejść jest tutaj cała masa. Nie wiem, czy moje akurat jest najlepsze. Uważam, że tak jak i w każdej innej sytuacji, tak i tutaj dywersyfikacja, czyli nie trzymanie wszystkich jajek w jednym koszyku, czyli w złotówkach na koncie w jednym banku, jest rozwiązaniem słusznym. A to, czy więcej jajek powinno być w formie złotych monet, czy srebrnych, czy nie wiem, euro na koncie na Kajmanach, to myślę, że jest temat do dyskusji. Czy jeśli wybuchnie bomba atomowa i skończy się nam woda, to jesteśmy skazani na śmierć? Bo takiej wody na przykład z kałuży pić chyba nie można, bo jest radioaktywna. Przepraszam za takie głupie pytanie, ale strasznie mnie to męczy. Znaczy, to pytanie na pierwszy rzut oka rzeczywiście wydaje się niezbyt mądre, ale jak się później przyjrzeć mu dokładniej, to okazuje się, że jednak aż tak niemądre nie jest. Co przyczynia się do skażenia radioaktywnego wody? To jest moim zdaniem pytanie bardzo istotne, bo kiedy będziemy znać odpowiedź na to pytanie, to będziemy wiedzieć, co zrobić z tą wodą, żeby radioaktywna nie była. Wchłanianie cząstek emitujących promieniowanie do wnętrza naszego organizmu pod postacią pożywienia, wody, czy wdychając radioaktywny pył, to jest największa krzywda, jaką możemy sobie i swojemu organizmowi wyrządzić. Bo jeśli taka radioaktywna cząstka utkwi gdzieś na skórze, to skóra też do pewnego stopnia pochłania promieniowanie. Oczywiście nie całe, ale jakąś część tego promieniowania pochłonie i może zrobi nam się jakaś powierzchniowa rana od tego. Natomiast jeśli ta cząstka utkwi nam gdzieś w płucach, będzie emitować to promieniowanie do wnętrza naszych najdelikatniejszych tkanek, niechronionych niczym przed tym promieniowaniem, Wtedy to promieniowanie, to samo promieniowanie wyrządzi nam dużo większe szkody, niż kiedy to coś nam, nie wiem, utkwi na skórze, na ręce. No, będę musiał może uciąć sobie rękę, tak? No, to nie będę musiał wyciąć sobie płuc. No i teraz istotne jest, żebyśmy wiedzieli, jak tego uniknąć. W wodzie radioaktywne substancje będą najprawdopodobniej w ogromnej większości pod postacią zawieszonych w wodzie cząstek stałych. Czyli jakiś tam pył radioaktywny, wspomniałem o nim przed chwilą, opadnie sobie do tej kałuży i pod postacią takiej mętnej zawiesiny sobie w tej kałuży będzie. Jeśli taka sytuacja ma miejsce, to jesteśmy tak naprawdę uratowani, ponieważ tego typu zanieczyszczenia mechaniczne z wody jest usunąć najłatwiej. Dużo łatwiej niż rozpuszczone na przykład w niej ciężkie metale. A więc po prostu tę wodę odfiltrowujemy. LifeStraw czy inny tego typu turystyczny filtr poradzi sobie z odfiltrowaniem tych właśnie zanieczyszczeń mechanicznych. Nawet filtr zrobiony z węgla drzewnego, piasku, kamyczków, gałązek, papieru toaletowego, jaki kiedyś robiliśmy na jednym z filmów, też te cząstki w ogromnej większości odfiltruje. Ja mam takie pytanie, lepiej żyć czy nie żyć? No, mnie się wydaje, że odpowiedź na to pytanie jest prosta, że zawsze lepiej jest żyć, ponieważ jak się żyje, to można nie żyć, a jak się nie żyje, to już nie można żyć. Nie wiem, jaki jest sens zadawania dokładnie takiego pytania, ale mam wrażenie, że podobne przemyślenia czasami pojawiają się nieco może w innej formie na naszym kanale, bo czasami zdarzają się takie opinie, że o, ja się nie chcę przygotowywać na wojnę atomową, bo wolę umrzeć i nie mieć problemu, a nie tułać się po świecie i prowadzić jakieś żałosne życie. Ja mam wrażenie, że lepiej jest prowadzić żałosne życie, niż nie prowadzić go wcale, ale może ja jestem jakiś dziwny. Co myślisz o pozyskiwaniu mięsa z żab? Wydaje mi się to dobry pomysł na trudne czasy. Może filmik o tym, jak upolować i przygotować żaby lub jeszcze lepiej, jak założyć hodowlę własnych żab, które mogą stać się źródłem cennego białka. Pozdrawiam. A czemu nie kury? Czemu nie tilapie w stawie, w ogródku? Czemu nie robaki? Jakieś świerszcze? Nie, ja pytam zupełnie serio, bo oczywiście żaby się jada, ale jada się również ślimaki, ryby, kurczęta, kurczęta no nie, ale kurczaki, owady się też jada, chociaż w Polsce nie bardzo. Po co hodować akurat żaby? Dlaczego akurat żaby, a nie inne zwierzęta? Hodowli żab jako takiej bym nie zakładał. I nie nagramy też na ten temat osobnego filmiku, bo uważam, że temat jest tak niszowy, że zainteresuje może 30 osób w skali całego kraju. To wolimy nagrać coś, co zainteresuje 1000 osób, a nie 30. Jeśli miałbym nastawiać się na jedzenie żab, to raczej starałbym się zaprojektować swoją działkę tak, żeby te żaby tam mogły sobie mieszkać same. Żebym nie musiał ich na siłę hodować, tylko żeby te żaby ze środowiska same tam przychodziły i tam się osiedlały. Mając ten ogródek przydomowy nie wyjałowiony z całego biologicznego życia, tylko właśnie zasilony przez żaby, jakieś ptaszki, jakieś robaczki, jakieś inne zwierzątka, będziemy mieli co jeść bardziej niż gdybyśmy mieli sterylnie czysty, przystrzyżony co tydzień trawniczek.
I pod tym kątem bym raczej działał. Natomiast jeśli szukałbym jakichś zwierząt, które jest łatwo hodować w trudnych czasach, to naprawdę szedłbym w stronę kur albo właśnie ryb. Tilapie podobno w naszym klimacie całkiem nieźle sobie radzą, z wyjątkiem zimy, no ale zimą to one zaczynają po prostu pływać do góry brzuchami, wtedy się ze stawu wyławia, patroszy i mrozi, więc super, tak? Co myślisz na temat organizacji proobronnych i o obronie terytorialnej budowanej przez aktualne kierownictwo MON? Nic kompletnie nie myślę. To znaczy, wiecie, ja nie lubię odpowiadać w ten sposób, że nic na ten temat nie myślę, nie mam żadnych spostrzeżeń, ale to generalnie w niektórych sytuacjach tak jest. Staram się nie wypowiadać swoich opinii na temat czegoś, o czym wiem bardzo niewiele. Więc nie jestem w stanie powiedzieć nic na temat tych organizacji proobronnych, ponieważ nie zgłębiałem tego tematu. On mnie zupełnie nie interesował. Uważam, że powinniśmy się starać przygotowywać na trudne czasy w oderwaniu od wszystkich innych ludzi, od wszystkich innych organizacji, od wszystkich innych służb państwowych. Powinniśmy sobie starać się poradzić sami. Być może z punktu człowieka takiego jak ja, wstąpienie do takiej organizacji byłoby korzystne, bo mógłbym się czegoś nauczyć pożytecznego, poznać pewnie jakichś ludzi, tylko ja tego tematu nie zgłębiałem, dlatego że ja osobiście na to za bardzo nie mam czasu, tak? Praca i sklep i nagrywanie dla Was filmów i rodzina zabierają mi na tyle tego wolnego czasu dużo, że nie mam już go na tego typu działania. I tylko dlatego ja się temu tematowi w ogóle nie przyglądałem. Jaki jest najlepszy sposób przechowywania długoterminowo wody zwykłej kranówki? W zwykłych butelkach plastikowych, czy może w szklanych, a może jeszcze w jakiś inny sposób? Czy opłacałoby się kupić zbiornik paletowy na 1000 litrów wody i postawić tak w piwnicy? Jak długo woda z tego zbiornika nadawałaby się do spożycia? Woda to się będzie nadawać do spożycia za milion lat. Serio, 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 naprawdę. Woda się nie psuje. Pijemy tę samą wodę, którą piły dinozaury. I żyjemy. Nic tam się nie dzieje od tego, że pijemy tę samą wodę, co te dinozaury miliony czy nawet setki milionów lat temu. Nie w tym jest problem. Problem jest w tym, że ta woda w procesie przechowywania może zostać czymś zanieczyszczona. Mogą zacząć rosnąć w niej glony. Jak ktoś trzyma wodę w plastikowej butelce do podlewania kwiatów na oknie, to na pewno kojarzy, że ta butelka zarasta czymś zielonym. To są właśnie glony. Ale jak się wodę z tych glonów oczyści, to można ją wypić. Jak się wodę zagotuje, to można ją wypić z tymi glonami zagotowanymi. No, od tego się raczej nie umrze. Raczej też żadnych chorób człowiek się od tego nie nabawi. Nabawić się można jakichś problemów zdrowotnych od plastików, w których ta woda jest przechowywana, chociaż przyznam szczerze, że mam wrażenie, że tego typu problemy są trochę przesadzone, no bo pijemy napoje gazowane i wodę mineralną z plastikowych butelek dziennie litrami czy szklankami i żyjemy. Więc trzymanie zapasu wody w takich samych butelkach wydaje mi się względnie nieszkodliwe. Tym bardziej, że taki zapas uważam, że trzeba byłoby właśnie ze względu na te chemikalia wymieniać.
Im mniejsze butelki, tym łatwiej jest ten zapas wymieniać. Plastikową butelkę, którą ktoś trzyma, nie wiem, za kanapą, sobie raz w roku wyciągnie, wykorzysta do podlania kwiatów i napełni świeżą wodą, chlorowaną, więc już można przyjąć, że bezpieczną. Wsadzi z powrotem za tę kanapę do cienia i nie będzie o niej pamiętać przez kolejny rok. Gdybym miał możliwość trzymać w piwnicy 1000-litrowy zbiornik z wodą, pewnie też bym to zrobił. Najlepszym sposobem przechowywania wody, uważam, na trudne czasy jest przydomowy staw albo basen przydomowy. Mówię poważnie, w takim basenie, w takim stawie można zmagazynować olbrzymie ilości wody. To wcale nie musi być kranówka, to może być równie dobrze deszczówka, którą później ostatecznie przed wypiciem oczyścimy jeszcze z tych substancji, które mogły się w niej pojawić w międzyczasie, z jakichś kwaśnych deszczów, z opadu radioaktywnego. Ale to jest zrobić łatwiej niż wykopać studnię czy przywieźć wodę z rzeki za pomocą, nie wiem, jakiejś pompy, samochodu, beczki i tak dalej. Odpowiedź na to pytanie też będzie bardzo zależała od Waszych warunków, no bo ja mieszkając w bloku nie mogę sobie pozwolić na postawienie takiego 1000-litrowego zbiornika, tak naprawdę na nic więcej poza tymi 1,5-litrowymi, 2-litrowymi czy 5-litrowymi plastikowymi butelkami pozwolić sobie nie mogę, no więc jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. A jak się ma większy wybór, to można robić różne dziwne rzeczy. Ziemianka przyda nam się, gdy chcemy się zabezpieczyć przed promieniowaniem radioaktywnym powstałym po wybuchu bomby atomowej. Ale co jeżeli oceany wystąpią z brzegów i zaleją ląd? Jak przed tym się zabezpieczyć? No był taki jeden, co budował arkę podobno. Taki duży statek, na który zaprosił różne, różne zwierzęta, ale jednorożców nie zaprosił. Chyba że mówiąc jednorożce, mam na myśli nosorożce. Okay. Tego typu zdarzenie nie wydaje mi się, żeby miało nastąpić w krótkim czasie. To znaczy, żeby było coś takiego, że dziś nie ma promieniowania, za minutę promieniowanie jest. Dziś nie ma tego potopu, za minutę, czy za godzinę, czy za tydzień jest. To raczej będzie proces, który będzie trwał latami. I gdybym chciał się pod tym kątem przygotować, szukałbym w internecie mapek czy jakichś takich interaktywnych symulacji. Wydaje mi się, że kiedyś coś takiego widziałem. Jak zmieni się zasięg linii brzegowej, jak zmieni się linia brzegowa, kiedy się podniesie poziom oceanów, na przykład wskutek globalnego ocieplenia. I o ile dobrze pamiętam, to ogromna część Polski byłaby bezpieczna w takiej sytuacji. I pod tym kątem starałbym się właśnie przygotowywać, to znaczy nie mieszkać tam, gdzie ewentualnie miałbym potem w ogrodzie ocean, czy tam Morze Bałtyckie, tak? Tyle. Czy zastanawiałeś się nad przeprowadzką na stałe gdzieś do mniej zaludnionego miasta lub nawet wsi? Gdzieś, gdzie w przypadku na przykład wojny nuklearnej miasto byłoby dużo, dużo mniej zagrożone atakiem niż taka Warszawa? Oczywiście, że tak. Myślę o tym bardzo często. Tylko że akurat ten jeden konkretny scenariusz uważam za na tyle mało istotny, że jeszcze się z Warszawy nie wyniosłem.
Znaczy, to nie jest tak, że ja w ogóle myślę, że bomba atomowa na Warszawę nigdy nie spadnie, że wojny atomowej nigdy nie będzie. Bo może być różnie. Ja mam tego świadomość. Natomiast negatywne skutki wyprowadzki z Warszawy w moim odczuciu, w mojej sytuacji są dużo większe niż pozytywne skutki, które mógłbym osiągnąć, kiedy się z niej wyprowadzę. To znaczy po prostu będę głodować, tak? Wiecie. Uważam, że lepiej jest mieszkać w Warszawie, mieć co jeść i w razie czego liczyć się z ryzykiem śmierci w mało względnie prawdopodobnym scenariuszu wojny atomowej, niż wyprowadzić się poza Warszawę i umierać z głodu. Mógłbym pewnie mieszkać jakieś 60-80 km od Warszawy, jeździć codziennie do Warszawy do pracy pociągiem, ale znów te koszty wyrażone w złotówkach, ale też koszt wyrażony w czasie, którego ja, jak wspomniałem w jednym z poprzednich pytań, za bardzo nie mam. Te koszty są dla mnie zbyt duże, żebym był skłonny się z miasta wyprowadzić. Aczkolwiek to pozostaje moim marzeniem od wielu lat. Móc tak sobie ułożyć życie zawodowe, żebym nie musiał jeździć do biura codziennie, albo żebym tam mógł jeździć raz w tygodniu, to wtedy mieszkanie w domu na wsi, nawet 150 km od Warszawy, jak tam się jeździ raz w tygodniu, to jest zupełnie inna historia, tak, niż jeżdżenie do tej Warszawy 150 km w jedną stronę codziennie. Amerykanie tak robią, ale Amerykanie troszkę inaczej mają życie zorganizowane. I ja sobie osobiście w mojej sytuacji nie wyobrażam dziś wyprowadzki poza miasto. Tyle. I ostatnie pytanie. Jaki nóż do lasu polecasz? Tak naprawdę do lasu polecam zabrać jakikolwiek nóż, ponieważ najlepsze narzędzie to jest to, które masz przy sobie, a nie to, które masz 50 km dalej w garażu albo w samochodzie, w bagażniku. Tylko to, które masz przy sobie. Więc jeśli jakiś nóż Ci się podoba, bo na przykład jest ostry i fajnie składany, i nieduży, i mieści się w kieszeni spodni, to go noś ze sobą. Tyle. To jest cała filozofia, jaką ja mam, jeśli chodzi o noszenie tego typu narzędzi, jak właśnie noże. A na koniec tradycyjnie oczywiście chciałbym zachęcić Was do obejrzenia innych materiałów, które do tej pory przygotowaliśmy, oraz do subskrypcji naszego kanału, żebyście tych, które jeszcze nie powstały, ale powstaną, na pewno nie przegapili. I do zobaczenia w kolejnym Q&A i w normalnym odcinku za tydzień. Trzymajcie się! Nie ziewamy tak głośno, bo to słychać wszystko!